W internecie nie jesteś anonimowy. Czy wiesz, że wszystko, co robisz w internecie, jest twoją wizytówką?
Znasz zabawę w kotka i w myszkę? Albo w myszkę i w kotka? Czy wolisz być myszką czy kotkiem? Ja nie, ja nie lubię być myszką, a już nie daj Boże szarą. Kot jest wolny, chodzi własnymi drogami. Kot spada zawsze na cztery łapy. A kiedy odpalasz internet, zastanów się, czy jesteś kotkiem, czy jesteś myszką. Jakie ślady zostawiasz po sobie? Jakie wiadomości klikasz? Jakie słabości okazujesz? I ile ciasteczek akceptujesz? Im więcej ciasteczek akceptujesz, tym jesteś coraz bardziej napchaną ciasteczkami myszą. A kotki to lubią.
Pamiętaj, że to, co robisz w sieci, zostaje tam na zawsze i dla każdego. Nie pisz pod wpływem emocji. Czytaj opisy wypełnianych formularzy, w których wyrażasz zgodę na wykorzystywanie danych osobowych. Nie podawaj więcej informacji, niż jest to niezbędne dla realizacji celu, który chcesz osiągnąć. Nie udostępniaj w sieci informacji o sobie i swoich najbliższych. W internecie nie bądź kotem ani myszką, bądź świadomym użytkownikiem sieci.